Ręce w piekło, że masz odważne młode serce, pogodną twarz. Więc kiedy kraj cię wezwie, w szeregu stań, w odwadze swej i męstwie nie będziesz sam.
Nie, to akurat.
Chyba że zimno sala.
Ale to tak jak mówisz, to jest wyraźnie było napisane. Jedziemy w las. trzydzieści kilometrów. Nie, no no właśnie przez Patryka my spóźniliśmy się, ale zaczekali.
Leszcze jest na przed nocą zdążymy, tylko zwyciężymy, a poważna gra. Na niebie
Jedziemy w las. trzydzieści kilometrów. Nie, rower, rower, no właśnie przez Patryka my spóźniliśmy się, ale zaczekali.
Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy
Tak, może. W dzisiejszej uroczystości udział biorą poczty Ochotniczej Straży Pożarnej w Dłużynie Dolnej, Urzędu Miasta i Gminy w Pińsku, Szkoły Podstawowej numer jeden i dwa z Pińska, Szkoły Podstawowej w Dłużynie Dolnej, dwa poczty sztandarowe Szkoły Podstawowej w Ruszowie, Szkoła Podstawowa w Węglińcu. Dodatkowo Szkoła Podstawowa w Węglińcu wystawiła poczet Związku Kombatantów i Byłych Więźniów Politycznych Rzeczypospolitej Polskiej. Szkoła Podstawowa w Czerwonej Wodzie. Mamy również proporzec Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej przy O S P Ruszów. Wszystkie te poczty w tej chwili zajmują swoje stanowiska w rejonie pomnika. W tej chwili pan pułkownik magister Ryszard Kleparowski w asyście burmistrza gminy miasta Węgliniec pana Mariusza Wieczorka wręcza odznaczonym pamiątkowy krzyż.
Chcę, byś Polsko moja miła, żyła aż po świata kres. Twoją barwą biel i czerwień, orzeł twoim znakiem jest. Twoim hymnem jest Mazurek, którym ty nie zginiesz, nie. Wielkie miasto ta Warszawa, z gór do morza Wisła mknie. Biało-czerwone jest moje serce, biało-czerwone oczy mam. Biało-czerwone są moje myśli, biało-czerwonych ludzi znam.
W dalszym ciągu jeszcze weterani i związki.
Szanowni rezerwistów Wojska Polskiego, oczywiście R P.
W tej chwili do pomnika zmierza delegacja gminy miasta Węgliniec na czele z burmistrzem Mariuszem Wieczorkiem i sekretarzem Marcinem Paprą.
Kolejna delegacja to oczywiście Urząd Gminy Miasta, Urząd Miasta i Gminy w Pieńsku, pan Jan Magdak i oczywiście burmistrz miasta i gminy Bogatynia, pan Wojciech Dobrołowicz.
Do złożenia wiązanki szykuje się delegacja Starostwa Powiatowego w Zgorzelcu na czele ze starostą Arturem Bielińskim, przewodniczącą Rady, Soko- Rady Powiatu panią Sokołowską, jak również wiceprzewodniczącym Rady Powiatu panem Mikołajczykiem.
Kolejna delegacja, służby mundurowe z powiatu zgorzeleckiego, pan komendant powiatowy Policji Zgorzeleckiej Jarosław Burzy i pani komendant Straży Granicznej pani Julia Mandecka.
Do złożenia wiązanki przygotowuje się lokalna grupa historyczna z Ruszowa. Do w tej chwili składa wiązanki i znicze lokalna grupa historyczna z Ruszowa.
I kolejna delegacja to oczywiście Rada Miejska Węglińca z panem przewodniczącym Rady Miejskiej Markiem Wawrzynkiem na czele.
W tej chwili wiązanki i z nich składa delegacja gminy miasta Iłowa na czele z burmistrzem panem Pawłem Lichtańskim.
Kolejna delegacja to oczywiście nasze jednostki kultury z gminy Węgliniec i oczywiście z gminy Pieńsk. Pan dyrektor i pani dyrektor także.
W tej chwili składa delegacja Ochotniczej Straży Pożarnej z Jagodzina.
Kolejna delegacja to oczywiście Zespół Ludowy Lasowianie.
Pod pomnik zmierza delegacja Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej przy O S P Dłużyna Dolna.
Kolejna delegacja to oczywiście Ochotnicza Straż Pożarna w Dłużynie Dolnej.
Kolejna delegacja Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Węglinieckiej.
Moi drodzy, to są już kolejne teraz delegacje, to są przedstawiciele, dyrektorzy placówek oświatowych z gminy Węgliniec i z gminy Pieńsk, szkół podstawowych, przedszkoli, oczywiście z poszczególnych miejscowości.
I kolejna oczywiście delegacja. Oczywiście to placówki oświatowe już z gminy Pieńsk jeszcze, także szkoła podstawowa w Dłużynie, szkoła numer jeden w Pieńsku numer dwa.
A w tej chwili zmierza delegacja sołectwa Ruszów.
Kolejna delegacja oczywiście sołectwo Jagodzin i oczywiście seniorzy z Jagodzina.
Delegacja Nadleśnictwa Ruszów na czele z nadleśniczym panem Markiem Kmieciem.
Moi drodzy, teraz taka piękna młoda delegacja. Pytałem, skąd oni są, oni byli niezrzeszeni. Słuchajcie, brawo, też powitajmy taką delegację właśnie najmłodszych tutaj też na tej naszej uroczystości, którzy składają te zapalone znicze. Teraz składa oczywiście wiązankę kwiatów pan Janusz Kobielski.
A w tej chwili delegacja Bobtur Bogatynia.
Kolejna delegacja to oczywiście cykliści i rowerzyści ze Zgorzelca.
Pod pomnik zmierza Stowarzyszenie Rowerzystów z Pieńska.
I kolejna delegacja z Węglińca. Moja pani wychowawczyni też pani Zofia i Krzysztof Kosmalscy.
I jeszcze też witamy tutaj mieszkańców Węglińca również. No i tutaj e, ostatnie właśnie dwa, e, dwie, dwie lampy, które zostały zapalone, to e, rodzice tych państwa tutaj walczyli.
Miast kresowych, wschodnich osad i wsi, szkół, urzędów i kamienic i kont.